Kroczymy ścieżką śmierci. Co z klątwą? To zabobony, Satipo. Spokojnie.
Cześć moi drodzy, w pierwszym materiale z gry Indiana Jones i Wielki Krąg poznajemy tę historię na nowo. Nie byłem w ustawieniach graficznych, jakie gra mi narzuciła, że tak powiem, domyślne. Takie są. No gra wygląda w miarę ładnie. Premiera jest 10 grudnia, czyli wtedy, kiedy tu nagrywam. Aczkolwiek wy prawdopodobnie widzicie to dopiero 11. Z racji tego, że troszkę czasu minęło od tego, żeby opublikować, że tak powiem, obrobić, opublikować i wrzucić na kanał. Niestety, jeżeli miałbym, że tak powiem, wersję preorder, posągu się wystraszyłeś, serio? Jeżeli miałbym preorder i dostęp do gry po prostu dzień wcześniej, by mi było łatwiej po prostu wrzucić dla was materiał w dniu premiery. Ale myślę, że dzień obsuwy nie jest,
Jor, Hobbito mogą nas obserwować.
nie ma, że tak powiem, takiego dużego znaczenia.
Hobbito nie lubią obcych.
Kto się napatoczy i kto będzie chciał obejrzeć, i tak obejrzy.
Spokojnie.
Muszę sobie ustawić trochę głośność słuchawek, żebym wiedział, kiedy mnie mogą zagłuszyć. Okej, i co my tu mamy? No woda, powiem wam, że wygląda tak niepowtarzalnie, ale ma jakość odbić. Znaczy odbić, znaczy się teksturę taką falowaną, no w dzisiejszych grach bez czegoś takiego, no to powiem wam, że średnio by to było. Ale mamy książkę. Moja podróż przez ruiny. Dobra, weźmy.
Ulubiona książka Forrestala. Dlaczego zostawili te rzeczy? Chyba zamierzali po nie wrócić.
Wygląda jakby właśnie nie spakowali się albo wychodzili stąd w pośpiechu. Także nie wiem, wiecie co? Myślałem, że mam za nimi iść. A ja sobie tutaj mogę... Co gwizdasz? A ja sobie tutaj mogę po prostu na legalu ich wyprzedzić. Strzałka.
Howi to są blisko. Świeża trucizna. 3 dni. Idą za nami.
Gdyby o nas wiedzieli, już dawno bylibyśmy martwi.
No, nie mów hop. A Indiana Jones idzie, spojrzał na strzałkę, rzucił, idzie niewzruszony. A tutaj nasi przyjaciele, kompadros, to tacy troszkę wystraszeni się wydają. Okej, gra kamery taka, powiem wam, że bardzo przyjemna moim zdaniem. Okej, spacją się wspinamy standardowo. I biegniemy do kolejnego punktu. Co tutaj mamy? Schylić się tylko? Nie, podnieś. Nie, no Indiana Jones. Kurde, sam konar podniósł. Ale nasz towarzysz nie odstaje, tak? Ameryka Południowa, 1936 rok. Okej, ciekawe w jakich latach się to dzieje. Szczerze mówiąc, żeby sobie nie spoilerować ani nic, nie przeczytałem w ogóle praktycznie nic o tej grze. Okej, składamy mapę, która nas do czegoś doprowadzić ma. O, jest spisek. I jest lasso. Standardowa. I pierwszy raz chyba widzimy twarz naszego bohatera, która, powiem wam, że jest bardzo ładnie odwzorowana. Kolega zdziwiony. Dobra.
Jest przed nami, senior.
Po lewej stronie widzę, że mamy prawdopodobnie pasek życia, bo na środku mamy naszą staminę. Po prawej kapelusz był, gdzie mogłem, znaczy informowało nas o stanie zapisu.
To tu. Tu się nachapał Forresta.
To pański przyjaciel?
Konkurent. Był dobry. Był bardzo, bardzo dobry.
Senior. Nikt stamtąd nie wyszedł żywy. Błagam.
Idziemy. Nie ma wyjścia. Ej, dobra, a ja nie mam żadnej pochodni? Aha, ja mogę bić, dobra. On świeci, ja biję. Świetny układ.
Dobra, tu mamy pajęczynkę do omiecenia. Stamina widzę, że się szybko kończy. Ciekawe, ciekawe jak wygląda rozwój postaci.
Senior!
O fuck, on miał dużo więcej.
Niech mi pan zdejmie.
Dobra, nie wiem, nie jestem w stanie rozpoznać, jaki to rodzaj
Stój!
jest pająka.
Unikaj światła.
Mhm. A jak nie uniknie? Mam nadzieję, że się przekonamy, że zademonstruje nam. No liczyłem na to, że
Forestal.
nasz tutaj zagraniczny przyjaciel nam zademonstruje to, jak to wygląda.
Był. Niewystarczająco.
Ale
Przekonamy się.
jeżeli to był ten Forestal z obozu,
Za daleko na skok. Co teraz?
to mam wrażenie, że on tu bardzo długo, bardzo długo leży. Tylko nie lasso. No dobra, pełne gacie. Aha, dobra, zostawiamy sobie na później. Na powrót. I co, jakiś skarb? Czego żeśmy szukali? Jest jakaś figurka starożytna. Pewnie to jest jakiś święty graal, a ja po prostu, wiecie, nie zachwycam się, bo nie wiem, co to jest.
Nie ma się tu czego bać.
To mnie przeraża.
Pewnie standardowo jak w filmach, że on jak podniesie, o, on jak podniesie, to po prostu ta figurka zejdzie na dół albo coś. No.
Udało się.
Czyli naciskamy to z kropkami i powinno być git.
To jest to.
Dobra, gdzie jest kropka? Tu jest jeszcze kropka. Nie, ta zagadka nie jest aż taka trudna. A powiem wam, że nie mam przygody łatwej. No, bym wszedł. Aha, tu też są. Dobra, czyli tu muszę nacisnąć. Nie mam przygody łatwej, wręcz przeciwnie. Wiecie, żeby mieć większy fun z gry, wziąłem sobie, tak powiem, tą bogatszą wersję. Nie łatwą, jeżeli chodzi o zagadki. Okej, worek z piaskiem. No, tab. Tabuluję to. No. Teraz? Ej, bo czuję się delikatnie oszukany w tym momencie. Bo tab do niczego nie służy. Aha, ale altem jak coś to sobie blokujemy. Okej, dobra, wyciągnąłem. Coś się chyba zbugowało. Zmień ciężar. A skąd ja mam wiedzieć, ile to waży? No dobra, jolo, podmieniamy. Chyba było za ciężkie. Dobra, wszystko.
Daj bicz!
Dobra, za szybko. Dobra, jeszcze raz. Za szybko, pamiętaj, żeby tam się zatrzymać.
Daj bicz! Daj posążek!
Prosto w łeb powinien dostać.
Dawaj bicz! Adios, señor.
No świnia. Świnia straszna. W. No. A wcześniej mi się nie udało. A, bo miałem posążek w ręce. Dobra. To ja. Dawaj, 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 Indiana, zdążymy. Jakbym mógł ci jakoś klawiszami pomóc, to bym ci pomógł z tą chęcią. Ale nie mogę. Najważniejszy kapelusz. O nie, ktoś zapomniał o świetle.
Adios, Satipo.
Właśnie miałem mówić, że teraz wielki kamień nas będzie gonił.
Marynarz może go sprzedać markę.
To jest klasyka gatunku.
Nie jesteś tym, kim byłeś 10 lat 10 lat znienawidziłam cię.
Byleby mi się tylko stamina nie skończyła i, że tak powiem, nie oglądaj się za siebie.
Zostawiać mnie zostawę!
Au? To był tylko sen? Mam nadzieję, że nie.
Markus.
Gdzie jest wyjście? Jak jakiś labirynt. Labirynt.
Słaba głowa. Co do diabła?
No okej, ktoś u nas był, coś tu się działo.
Wszędzie błoto. Dzieciaki. Ktoś zostanie dziś wydalony.
Dzieciaki? Dzieciaki? Coś takiego? Oszalałeś? Dobra, ale mamy jakieś ślady, idźmy po śladach.
Duże te ślady stóp.
Znaczy, właśnie i o to chodzi. Gra nam niejasno mówi, co mamy robić. Tutaj były te ślady i one mi tu giną niestety. Ale wiecie, mam tylko drogę w prawo, która jest otwarta i myślę, że tutaj jak pobiegnę, to nie ma tych śladów.
Pewnie jakiś włóczęga.
Tak, na pewno. Dobra, mamy mapę, którą sobie weźmiemy, bo nam się może przydać. J zamykamy, ok. Wszystko w porządku. Wiecie co? Cieszę się może, że nie dostałem tej wersji takiej poprzedniej, tej przedpremierowej, ze względu na to, że tam mogłyby być bugi, a tutaj jest gra już taka finalna, skończona, więc mam nadzieję, że tutaj tych bugów za dużo nie doświadczymy.
Dobra, kolego. Nie możesz tu spać.
No, ten kolega trochę duży.
Coś ty za jeden.
Ej, on jest prawie półtora razy jak Indiana.
Okulary Harry'ego Pottera też spadły.
Sam się prosiłeś. Nie wiem, co kombinujesz, ale nic z tego.
No dobra, walka mi nie idzie.
To muzeum!
No chyba żeśmy trochę przegięli pałę. Albo przegrałem.
Tylko na tyle cię stać.
Dobra. Ogólnie dużych szans żeśmy nie mieli. Indiana Jones i Wielki Krąg. Całkiem ciekawie zapowiadająca się historia, wam powiem. Ja zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji.
Indian.
I oglądamy dalej.
Zastanawiałem się, gdzie jesteś. Co się stało?
Gdzie on jest?
Kto?
Olbrzym!
Ja nie widziałem olbrzyma.
Przyłapałem kogoś włamującego się do muzeum. Był wysoki. Zabrał coś.
A widziałeś jego twarz?
Ciemna. Blizny. Mówił jakąś formą łaciny.
I nie miał włosów.
Łacina.
Był łysy.
To coś nowego.
Miał duże uszy i wielki nohal.
Chodźmy, Markus. Musimy sprawdzić, co zabrał.
Tak, zgoda. Ta gablota została splądrowana. Brakuje w niej czegoś?
Rzućmy okiem.
Dobra. Jakiś starożytny Egipt.
Starożytny Egipt oczywiście. Przedstawienie Bastet.
To na pewno będzie tutaj.
Powinniśmy poszukać eksponatów z tej gabloty.
Tu są jakieś murale.
Figurka Bastet w sekcji o Egipcie.
Tak jest, Indy.
Dobra.
Maska pogrzebowa Brody.
Maska pogrzebowa. Tu są jakieś wykopaliska. Tu?
Nie, to nie tak.
A, widzicie. Może tu. To by było?
Nie, to raczej nie była ofiara wotywna.
Też nie.
Racja.
Ej, no nie ogarniam tych podpowiedzi. Może tu.
Nie, tu powinno być coś innego, Indiana.
Dobra, to co? Ostatnia opcja.
Maska pogrzebowa pasuje tutaj.
Dobra.
Świetnie.
A, spójrz na to. Ugaryckie znaki.
Ugaryckie? Musi pochodzić z Ras Szamra w Syrii.
W Syrii. Flaga Syrii. Ta mi wygląda na flagę Syrii.
Nie, spróbujmy czegoś innego.
Powiedziałem Syria i odpaliła mi się Siri w telefonie.
Tylko czego?
Nie, to nie tak.
To jest Syria.
Kaczka stała tutaj, prawda?
Zgadza się.
Ej, naprawdę nie ogarniam tych flag.
Terakota, najpewniej babilońska, z Iraku.
Z Iraku, to jest Irak. Dobra, Irak wiedziałem.
O, dobra robota, Indiana. I jak? Wszystko na miejscu?
Niezupełnie.
Czego brakuje? SW 003. Co to było?
Wyprawa do Siwy. Zabrał mumię kota, Markus. Tylko dlaczego?
No niedobrze mumię kota zabrać. Dobra, ale zapytam,
Złodziej mógł zostawić jakąś wskazówkę.
po co jest nam ta mumia kota?
Tak. Szukajmy dalej.
Dobra. To idźmy może, nie wiem, śladem buciorów. Instrukcję gry mogę sobie otworzyć pod escape'em, ale na razie nie chcę.
Współczuję temu, kto będzie musiał to sprzątnąć przed poniedziałkiem.
Okej, artykuł o czarnych koszulach.
Pamiętasz świnie, które doktoranci podrzucili do gabinetu Dawsona?
O, tak.
Właśnie, z tego co wiem...
Rzeczywiście mogłoby.
O, szczotkę mam. <gasps> Mogę bić szczotką. Dobra. Z tego co wiem, to właśnie bardzo przydają się właśnie takie znajdźki typu jakieś artykuły czy cokolwiek, bo to nam daje punkciory, a za punkciory możemy coś tam tworzyć.
Nie wyglądasz najlepiej, Indiana.
Jeszcze nie wiem do końca co.
Może znajdę tu coś, czym się połatam.
Pielęgniarka na pewno nie miałaby nic przeciwko.
No już wziąłem bandaż, ale nie chcę go na razie używać. Mam 3 paski zdrowia, także tylko wiecie, eksploruję sobie dalej z tą szczotką w ręce. Nie wiem, jak ją odłożyć. Tak, blokuję. Dobra, pod Q się odkłada rzeczy. Także pamiętajcie, jak coś to piszcie mi w komentarzu. Tu idą ślady. Cały czas wielkie buciory. Ale tu mamy jeszcze pokój do ogarnięcia, także sobie go ogarnijmy. Mapa świątyni. Dobra. Plus 15 punktów do przygody. Słuchajcie, zawsze, zawsze spoko, nie?
Ach, strasznie boli mnie głowa po wczorajszej pracy do późna w nocy.
Mówiłem, że nie musisz tego robić.
Wojownicy chmur.
Bzdura. Nie opuściłbym przyjaciela w potrzebie.
Aha, dobra, to jest ta książka. Miło.
Co my tu mamy?
Płyta jakaś gramofonowa, której też nie mogę zabrać. Lasso mamy. Nie mogę go wziąć jeszcze. Bynajmniej. Dobra, ten pokój chyba będzie do przejrzenia na później.
Dobra, podnieśmy szafę. A kolega nam nie pomoże, ten co nie spał do późna?
Markus, pomóż mi z tym!
Idę, Indiana.
O, właśnie. Chodziło o kooperację. Bo jednak taka szafa trochę ciężka, można sobie plecy łatwo uszkodzić.
Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił.
Tam jest jakiś wisiorek.
Ależ nie ma za co.
Szedł i zgubił.
To medalion?
Olbrzyma.
Musiał zgubić go, gdy przechodził przez okno.
Wróćmy do twojego gabinetu i zastanówmy się nad tym.
To już?
Dobry pomysł. Ktoś zadał sobie bardzo wiele trudu, aby ukraść mumię kota.
To był piękny okaz.
Mumia kota.
Znalazłeś go w Siwie, prawda?
Mhm, on tak biega sobie truchcikiem.
Tak. 6 tygodni temu. To nie były zwykłe wykopaliska.
Wiecie, ja sobie chciałbym jeszcze tutaj przejść, coś zobaczyć, coś. Może po prostu coś przeoczyłem. Wiecie, zawsze jakieś punkty na start zawsze fajnie mieć. Okej, tutaj coś mamy. Mamy jabłko.
Ten dzieciak i jego jabłka. Będzie na...
Mamy jakiś list. List do kogoś tam, nie będę kaleczył tego imienia. Grunt, że mamy 15. O, notatka o mumii kota. Dobra, fajnie.
Tu zostawiłem te notatki.
Także zachęcam, jeżeli ktoś chce zapoznać się z nimi, to sobie spauzować i przeczytać. Ja sobie zrobię to już po odcinku, bo wiecie, nie chcę was zanudzać czytaniem tego. Każdy raczej woli, jak fabuła leci do przodu, więc tak zrobimy. Myślę, że nie ma się co dłużej zastanawiać pod mapą. Mapą J, a J się zamyka, J się otwiera. Idziemy, pójdziemy sobie kulturalnie do naszego gabinetu. Tutaj może dowiemy się czegoś więcej.
Wygląda na coś katolickiego.
To pieczęć tajnych archiwów Watykanu, jeśli się nie mylę.
Tu nie chodzi tylko o mumię kota, Markus.
Co zamierzasz zrobić, Indiana?
Pojechać do Watykanu, no, najpewniej. Tak coś sądzę.
Potrzebuję zastępstwa na uczelni.
Indiana.
Dawson wydaje się dobrym wyborem.
W połowie semestru oszalałeś?
Kittredge.
O, spójrz. Ktoś zostawił ci prezent.
Od jak dawna tam leży?
Nie otwierałem tej walizki od roku.
Kto grzebał w moich rzeczach?
Od Kairu.
Okej, weźmy dziennik.
Nie chcesz tego przepiękny dziennik, prawda?
Bardzo ładny.
Kogo to?
Brak podpisu.
Okej. Nic szczególnego nam to nie powiedziało, bynajmniej mi.
O, co pakujesz? I dokąd zamierzasz się wybrać?
Tylko niezbędne rzeczy.
Rozumiem.
Okej, coś jeszcze mogę zabrać?
To będzie ładny prezent.
Aha, dobra.
Wiesz, możesz ze mną porozmawiać, Indiana. O Marion.
Nie ma o czym rozmawiać, Markus.
No ja wiem, że możemy porozmawiać. To też sobie weźmę. Nie mogę tego sobie wziąć. To co, już? Co tu jeszcze mogę...
Zadzwoniła. Mówiłem ci? 2 miesiące temu, gdy wyjechałeś do Siwy.
Kto to jego córka? Dobra, ale... No nieważne, chciałbym...
Doprowadziłeś ją do ostateczności. Nie wiedziałem, co powiedzieć.
Niczego byś nie zmienił. Podjąłem już decyzję.
Dobra. Fajny taki detal. Ale to nie zmienia faktu. A, okej, weźmy jeszcze sobie tą... Zdjęcie kota, które na pewno się przyda. Dziennik już mamy wypełniony delikatnie. Muszę przeczytać, od kogo ten dziennik jest
Wyruszenie na kolejną zwariowaną eskapadę w żaden sposób nie poprawi sytuacji.
i kim on jest po prostu dla Indiany.
Nie.
Muszę przyznać, że jestem zaintrygowany. Po co Watykanowi twoja mumia kota?
Dokładnie. I jest tylko jeden sposób, by się przekonać.
Daj spokój, Indiana. Nie możesz teraz wyjechać do Włoch. Uczelnia nie puści cię na urlop, nie w trakcie egzaminów. Chodzi...
Markus, nie da się cofnąć czasu. Może nie powinienem był jechać do Siwy, ale to była jedyna okazja w życiu, żeby...
Tak, a gdy wróciłeś, jej już nie było.
Namiot.
Albo może dowiemy się w trakcie, kto to jest dla Indiany.
Nie możesz po prostu uciekać przed problemami, Indiana.
To patrz.
No to co? Lecimy do Włoch, do Watykanu.
Na pokładzie samolotu do Rzymu stop. Potrzebna pomoc stop. Spotkajmy się w Watykanie stop. Indy.
Przyjacielu, stop. Watykan nie jest bezpieczny, stop. Będę czekał przy schodach wioski, stop. Subtelność jest cnotą, stop. Antonio.
Okej, moi drodzy, gra się wybornie.
No dobrze, schody wioski.
Gra wygląda też całkiem nieźle.
Powinny być po drugiej stronie tej fortecy.
Ale to tyle w tym materiale. Mam wrażenie, że ominąłem kupę znajdziek. Ale tego dowiem się już w następnych materiałach, jak mi czegoś będzie brakować. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.